Witam serdecznie kolegów hodowców. Mamy 16 sierpnia, godzina 8:59. Dziewiąty lot treningowy z miejscowości Czajków. Tutaj ptaszki już w zeszłym tygodniu także startowały, wróciły w komplecie. Dzisiejszy start jest troszkę późniejszy ze względu na poranne zamglenia. Fajna temperatura, teraz 16 stopni, zachmurzenie jak widać raczej małe. Wiatr północno-zachodni, praktycznie typowo w ogon raczej, także zobaczymy, jak sobie ptaszki poradzą. W locie udział bierze 61 sztuk. Za 2 dni trzeci lot konkursowy z miejscowości Krosno Odrzańskie. Odległość do wspólnego gołębnika WG Polska to 240 km. No, dochodzi godzina 9, także startujemy. Jeden ptaszek. To jest ten, który był kontuzjowany. Dzisiaj ma tutaj niejako debiut, jeśli chodzi o loty treningowe. Miał kontuzję skrzydła. No i obserwujemy. Tutaj mamy grupę i goniący je właśnie ten, który miał kontuzję. Teraz je już właśnie chwycił. Całe statko już w komplecie. Ostatni lot konkursowy numer 2 z miejscowości Rakoniewice, odległość 160. Okazał się dość szybkim lotem. Pierwsze ptaki pokazały się po 80, po prędkości, <laughs> że tak powiem, średniej 80 km na godzinę. Leciały w zasadzie 2 godziny. W ciągu 11 minut odliczyła się połowa ptaków startujących w locie. W ciągu godziny zameldowało się sztuk 49 z 63 wypuszczonych. No ale niestety wszystko fajnie było przez godzinę czasu, a później już gołąbki, że tak powiem, dochodziły już mniej licznie, z dużymi przerwami czasowymi.
I na drugi dzień brakowało, znaczy w pierwszym dniu brakowało 9 sztuk, na drugi dzień doszła jedna sztuka, także do tej pory braki wynoszą 8 sztuk. I też taka mała informacja, najświeższa, to taka, że dzisiaj, gdy tutaj z samego rana gołąbki łapałem właśnie na ten trening, o, fajnie ptaki wysoko się wzbiły, to doleciał jeden gołąbek z lotu numer 1, lotu konkursowego numer 1 z Gostynia, tego feralnego, najcięższego w tym sezonie lotu. W całym rynsztunku, z tipesem, z telefonem, samiczka. Później podam jej dokładny numer na stronie, ale będzie to samiczka uczestnika Mariusz Babiński, hodowca z okolic Andrychowa. Także cieszy, że ptaszki walczą pomimo praktycznie 2 tygodni tułaczki. Samica dzisiaj rano się zameldowała. Gołąbki wybiły się bardzo, bardzo wysoko. Tak patrzę, czy czasem gdzieś tutaj jastrzębia nie ma, ale nie widzę. Po prostu tak sobie upodobały wysoki pułap. I teraz jeszcze widać krążą. W tej chwili są na południowy zachód ode mnie. No ale powoli, powoli teraz robiły nawrót. To są bardzo wysoko i może chociaż nie tak daleko, ale ciężko je uchwycić. Zobaczymy, jak sobie poradzą za 2 dni. W dzisiejszym locie właśnie uczestniczy jeden gołąb, który był kontuzjowany, miał kontuzję skrzydła i jest to jego w zasadzie pierwszy lot treningowy. To ten, który nie chciał wyskoczyć z kosza. W locie też bierze udział samiczka jedna ze złamaną nogą. Oczywiście już noga zrośnięta prawidłowo, także też ciekaw jestem, jak ona sobie poradzi. Czy ta noga jeszcze nie będzie jej doskwierać zbytnio. Oj, bardzo, bardzo wysoko te ptaki dzisiaj się wybiły. Teraz bez zbliżenia na takiej samej wysokości widać.
Zobaczymy, jak sobie poradzą. Także jeszcze raz dziękuję za uwagę. Zachęcam do śledzenia strony internetowej www.wgpolska.com, raportów codziennie w zasadzie aktualizowanych. Daję tam wszystkie nowości z życia naszego wspólnego gołębnika. Także mam nadzieję, że w miarę dobrze oceniają Państwo nasze zaangażowanie. Wszelkie uwagi jak najbardziej mile widziane, czy to mailowo, czy telefonicznie. Wszystko jest na stronie internetowej www.wgpolska.com. Można dzwonić, pisać. Tak jak mówię, jesteśmy otwarci na propozycje. Każde wskazówki cenne są bardzo dla nas. Możemy je przecież zastosować. Być może i w przyszłym sezonie, jeśli takowe będą. Jest wiele pomysłów na przyszły rok, które będziemy wdrażać. Także zobaczymy, jak to tutaj będzie się rozwijać. No ale na razie skupiamy się na obecnym sezonie lotowym 2016 na wspólnym gołębniku WG Polska. Także pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia, do zobaczenia na kolejnym filmiku. Tym razem ze startu do trzeciego lotu konkursowego Krosno Odrzańskie. Pozdrawiam serdecznie, Adrian Kasprzak.